Podejmij sześciosezonowe wyzwanie w trybie Resolution. Cześć, witajcie, ja nazywam się Hincul i dzisiaj chciałbym Was poinformować o tym, co już mówiłem. Chodzi tutaj właśnie o taki event, gdzie kiedyś mieliśmy, pamiętacie, na ebole, czyli na Early'ego. Przez kilka miesięcy wykonywaliśmy pewne zadania, żeby później otrzymać nagrodę. Tak samo Wargaming robi nam w tym momencie takie wyzwanie pod nazwą Resolution. Słuchajcie, co trzeba robić? Nic innego jak tylko grać. Ci, co grają i wykonują, zdobywają sezony, każdy sezon po prostu musimy zdobyć do poziomu setnego. Jest to zaliczenie wtedy sezonu, ukończenie, zdobycie wszystkich nagród. Wtedy to wszystko będzie przechodziło nam do kolejnego wyzwania, a o tym zaraz sobie przeczytamy. Sprawdź się i zdobądź niewiarygodny nowy czołg premium z II wojny światowej jako ostateczną nagrodę od 14 lutego do 30 stycznia, tak więc mamy naprawdę sporo czasu. Wiem, że zawsze jesteś gotowy na nowe wyzwania, komandorze, ale czy masz to, czego potrzeba, aby ukończyć wyzwanie, które obejmuje 6 sezonów i trwa prawie rok? Dlatego z dumą przedstawiamy nasze najnowsze wydarzenie Resolution. I słuchajcie, co trzeba zrobić? Wchodzicie na stronę WOTA, konsolowego oczywiście, logujecie się, wchodzicie w ten akurat tutaj, tak jak widzicie, artykuł i po prostu wtedy sobie wchodzicie na wejdź na stronę rozwiązań. To Was przeniesie do czegoś takiego. Tutaj będziecie mieli swój cały postęp i przez stronkę będziecie mieli wybór, czy chcecie się zalogować w pełnym logowaniu, czy tylko w takim podstawowym. Ja akurat wybrałem w pełnym i tutaj mamy wszystkie informacje, jakie do tej pory zgromadziłem. Mamy tutaj wyszczególnione 6 sezonów i jeżeli wejdziemy w ten pierwszy sezon, na razie nie mamy nic w żadnych procentach tutaj podane, dlatego że sezonu jeszcze nie ukończyliśmy. Dopiero sezon praktycznie się zaczął i nic na razie nie mamy, żadnych procentów. Tak więc to wszystko będzie nam się zmieniało po wykonywaniu kolejnych sezonów. Jeżeli chodzi o samą nagrodę, słuchajcie, jest to pojazd Calliope T34. Zaraz pokażę Wam, jak on mniej więcej wygląda. Oczywiście tutaj będzie wiele zapytań, ale do tego zaraz przejdziemy. Tutaj macie wszystko wyszczególnione. Jeżeli właśnie odkryjemy sobie po kolei sezony, będziemy mieli wyszczególnione procenty, ile Przykładowo już mamy zaliczone tego wyzwania. Tutaj jeszcze możemy przejść do opisu. Postanowienia to podróż dla najbardziej oddanych czołgistów. Począwszy od sezonu Valiant, daje Ci szansę na zdobycie jeszcze więcej z każdego sezonu, który podbijasz podczas gdy wydarzenie trwa. Aby rozpocząć, odwiedź oficjalną stronę internetową Rezolucji pod poniższym linkiem i zaloguj się. Należy pamiętać, że istnieją dwa rodzaje poziomów dostępu do witryny. Pełny dostęp i szybki dostęp. To jest właśnie to, co mówiłem. Dzięki szybkiemu dostępowi wystarczy wprowadzić swoją nazwę użytkownika, aby zalogować się w wygodny sposób. Jednak niektóre strony i funkcje, w tym Twoje dotychczasowe postępy, nie będą dostępne na tym poziomie dostępu. W przypadku pełnego dostępu zostaniesz przekierowany do pełnego zalogowania się za pomocą danych logowania od PlayStation lub Xboxa. Po pomyślnym zalogowaniu nastąpi powrót do strony wydarzenia, na której będziesz mógł cieszyć się całą zawartością z pełnej wersji rezolucji, w tym wszystkim swoimi postępami. W przypadku pełnego dostępu zostaniesz przekierowany do pełnego zalogowania się za pomocą danych logowania od PlayStation lub Xbox. Po pomyślnym zalogowaniu nastąpi powrót do strony wydarzenia, na której będziesz mógł cieszyć się całą zawartością z pełnej wersji rezolucji, w tym wszystkimi swoimi postępami. Co czeka na Ciebie w rezolucjach, czyli chodzi tutaj o to wydarzenie. Nie byłaby to podróż bez niesamowitych przystanków po drodze. Oto co znajdziesz po zarejestrowaniu się w witrynie internetowej rezolucji. Nowy czołg premium. Waszą ostateczną nagrodą w rezolucjach będzie zupełnie nowy czołg opracowany dla trybu II wojny światowej. Nie będziemy tutaj podawać jego nazwy, ale powiemy, że takiego czołgu jeszcze nie widzieliście w bitwach II wojny światowej. Każdy sezon, który ukończycie w czasie trwania rezolucji, odblokuje nowe informacje o czołgu, widoczne tylko na stronie rezolucji. I to nie wszystko. Za każdy ukończony sezon otrzymasz 20% zniżki na ten nowy pojazd premium. Ukończ 5 sezonów, a czołg będzie twój za darmo. Czołg nagroda rezolucję będzie dostępny pod koniec wydarzenia. Tak samo mniej więcej było, jak mieliśmy właśnie wyzwanie na ebole. I to jest właśnie tutaj mniej więcej ten screen. Tutaj akurat są zaznaczone dwa sezony. Po każdym zakończonym sezonie będziemy mieli właśnie mniej więcej tak wyglądające ikonki. No i tutaj zobaczcie, to jest akurat moja strona. Na razie nic tutaj nie mamy podanych, żadnych procentów. No i tutaj mamy dodatkowo jeszcze dodane sezony. I słuchajcie, nie tylko akurat ten czołg będziemy mogli zdobyć, również będzie bardzo, bardzo dużo innych nagród.
Jest naprawdę o co walczyć, a tak naprawdę no tylko należy grać i to wszystko, kompletnie niczym się tam nie przejmować, robić sezony, zdobywać nagrody i tyle, a później będziemy mogli właśnie zdobyć pojazd. Tylko pytanie powstaje, słuchajcie, pytanie powstaje na temat tego pojazdu. Jest to ten oto pojazd i patrząc na niego oczywiście nic innego jak Sherman, tylko że on jeszcze coś ma na górze. Czy rakiety pojawią się na drugiej wojnie światowej? Trudno tutaj naprawdę gdybać i zastanawiać się, no bo to troszeczkę by, nie wiem, czy to miałoby sens jeszcze na piątym tierze, no bo Shermany przeważnie mamy na piątym tierze, no chyba nie zrobią 10. tieru Shermana. <laughs> Chociaż słuchajcie, Wargamingów wszystko jest możliwe, ale czy tak się stanie? Nie wiem. W każdym razie słuchajcie, ja bym aż tak mocno tym się wszystkim nie jarał, dlatego że dla mnie najważniejsze są oczywiście sezony. Jeżeli będzie jeszcze dodatkowa jakaś nagroda, no to zdobędziemy tą dodatkową nagrodę. Jeżeli ktoś nie wykona na przykład jakiegoś czy nawet dwóch sezonów, no to wiadomo, cena wtedy po prostu o 40% wzrasta, 40% będziecie musieli zapłacić za dany pojazd. Wykonując 5 sezonów, pojazd otrzymujemy za darmo, a jak wykonamy na przykład 6, no to są jeszcze inne dodatkowe nagrody. Z jednej strony bardzo fajnie, że Wargaming tych nagród rozdaje bardzo dużo i zastanawiające jest to, czy ten pojazd właśnie będzie miał rakiety na drugiej wojnie. Mam nadzieję, że nie będzie miał, aczkolwiek słuchajcie, po roku czasu wszystko może się wydarzyć nawet na drugiej wojnie. To jest naprawdę spory czas. Mają naprawdę sporo miesięcy, żeby różne nowe innowacje wprowadzać. Nawet już na drugiej wojnie. Nie tylko na zimnej wojnie, ale i na drugiej. Tak więc proponuję Wam, abyście się zalogowali na stronie i po prostu sobie śledzili swoje konto, jak to mniej więcej będzie wszystko wyglądało. Słuchajcie, to nie wszystko. Dodatkowo od jutra zaczyna się kolejny nowy event. Mamy nowy sezon, mamy również nowy event na czołg premium 8 poziomu. To, co właśnie mówiłem, Kasserine Pass. Zdobądź wyzwanie plus tutaj jakaś sprzedaż. Wybierz swoją stronę i walcz o swój czołg premium i nagrody, czyli i dodatkowe nagrody. Ciesz się dużymi wyprzedażami z okresu drugiej wojny światowej. Tak więc słuchajcie, od jutra do 28 lutego, tak więc mamy trochę czasu. Bitwa o przełęcz Kasserine miała miejsce w Tunezji w lutym 1943 roku. Uważana jest za jedno z najważniejszych starć na afrykańskim teatrze drugiej wojny światowej. Przyjdźcie 17 lutego, wybierzcie swoją stronę i walczcie o nagrody i czołg premium oraz sprawdźcie ekskluzywną wyprzedaż dla poszczególnych krajów, która będzie prowadzona w tym samym czasie. O co tutaj chodzi? Słuchajcie, Od jutra będziemy mieli nową zakładkę, gdzie będziemy musieli wybrać. I tutaj mamy do wyboru oś Kazerin i sojusznicy Kazerin, czyli wybieramy, o tutaj jelenia akurat, <laughs> fajne tłumaczenie. Tutaj wybieramy państwa albo Stany, albo Brytoli, albo Francuzów, ewentualnie wiadomo Niemcy, Włochy, ale tutaj musicie rozważnie wybierać. Dlaczego? Ano dlatego, że nagrody, oczywiście patrząc na te państwa, są to pojazdy premium, oczywiście z tych państw. Jeżeli ktoś z Was wybierze sojuszników, jakie pojazdy będą później do wyboru? Macie tutaj do wyboru tylko jeden pojazd z trzech pojazdów, a jeżeli chodzi o te państwa osi, dwa pojazdy. I teraz zobaczcie, jakie pojazdy są do wyboru. Oczywiście tylko jeden możecie wybrać. Jeżeli wybieramy sojuszników, później mamy do wyboru nagrodę albo T25 Pilot, albo SM Somue, albo brytyjskiego Centuriona, czyli Raka, tak? Centurion Rak 5.1, ale jeżeli wybierzecie państwa osi, tutaj mamy do wyboru dwa kolejne pojazdy i również tylko jeden możecie wybrać, tak więc tutaj musicie się zastanowić, który pojazd dla Was będzie najlepszy. Jeżeli wybieramy państwa osi, później mamy do wyboru dwa pojazdy, jeden z nich, tak, czyli Rampanzera, spychacza, ewentualnie Bisonte C45, premka 8 poziomu, czołg ciężki, właśnie Włocha. I wydaje mi się, że bardzo duża część graczy wybierze właśnie Włochów, ogólnie państwa osi, dlatego że Bisonte ani razu chyba nie był w jakiejś takiej dobrej cenie, a wielu graczy chciałoby mieć ten pojazd. Tutaj, jeżeli chodzi o spychacz, już mieliśmy kilka razy, można było go zdobyć, tak więc nie wydaje mi się. Jeżeli chodzi o te pojazdy sojusznicze, no to mamy tutaj pilota, też był do wyboru chyba w jakimś evencie do wygrania. Somuła również można by było tutaj się pokusić o ten pojazd. No i oczywiście Raka. Jeżeli chodzi o Centuriona, no to mamy na przykład Atomika, też był kiedyś do zdobycia, ale wydaje mi się, że tutaj jednak wielu graczy wybierze Bisonte, dlatego że wielu graczy tego pojazdu nie posiada. Tak więc słuchajcie, bardzo prosta sprawa. Od jutra pojawi nam się nowa zakładka, wybieramy sobie sojuszników, ewentualnie oś i wtedy po prostu gramy. Co trzeba robić, żeby zdobyć te pojazdy? Słuchajcie, punkty są przyznawane za każdy pojazd przeciwnika, który zniszczysz w bitwie wieloosobowej, czyli w bitwach randomowych. Jeśli zniszczony czołg należy do kraju przeciwnej drużyny, otrzymasz dodatkowy punkt. I to cały czas nam się powtarza. Zdobądź jeden punkt za każdy zniszczony pojazd. Czyli co? Musimy po prostu niszczyć jak najwięcej pojazdów. Prosta sprawa. I jeżeli chodzi o zimną wojnę, amerykańskie, brytyjskie i niemieckie czołgi w trybie zimnej wojny również będą mogły się liczyć w tym wyzwaniu. Tak więc bardzo fajnie.
Jeżeli chodzi o inne bajery, tutaj mamy oczywiście dodatkowe nagrody, srebro, różne jakieś tam dopałki, jakieś tam inne pierdółki. To wszystko będziemy mogli zdobywać. Uwaga, jeśli posiadacie już któryś z czołgów nagród, po ukończeniu wyzwania zamiast tego otrzymacie jego wartość w srebrze. Mam akurat Francuza Somuę SM, ale w tym malowaniu on tam pod inną nazwą jest, no to na pewno tego nie wybiorę. Chyba mi się wydaje, że pójdę, tylko szkoda, że nie podali akurat, czekajcie, może gdzieś podali zwroty, ile zwrotów jest, ile mamy zwrotu za dany pojazd, jeżeli chodzi o srebro. Szkoda, że nie podali, ale te wszystkie pojazdy praktycznie posiadam. Tak naprawdę tylko i wyłącznie mnie co interesuje to srebro za dany pojazd. Tak więc trudno mi na chwilę obecną powiedzieć akurat co wybiorę, ale no nie wiem, może Bizontę, bo ten pojazd posiadam, tak więc za Bizontę akurat dostanę zwrot w srebrze. Trudno mi powiedzieć, co wybiorę. Mi się wydaje, że Amerykańców, no szkoda, że Wargaming nie podał właśnie ile srebra będziemy mieli zwrotu za dany pojazd. To by naprawdę sporo nam pomogło, dlatego że jeżeli wybrałbym na przykład Amerykańców i za te pojazdy bym dostał niższą kwotę w porównaniu na przykład do Niemiaszka i do Włocha, no to wybrałbym wtedy Niemca albo Włocha, tak? Wtedy bym dostał więcej srebra, ale to nie jest tam aż tak mocno istotne. Słuchajcie, jeżeli nie posiadacie jakiegoś pojazdu, a chcecie, no to wybierajcie po prostu mądrze. I tyle. Prosta sprawa. Grajcie, niszczcie jak najwięcej czołgów, a wtedy zdecydowanie szybciej będziecie mogli zdobyć nową nagrodę w nowym evencie. Czy coś jeszcze tutaj podali? No mamy zniżki, oczywiście jakieś tam paczki na różne pojazdy, 30% zniżki, ale to tutaj chodzi o sklep. Jest naprawdę sporo wyszczególnionych pojazdów, 30%, 50%. Mamy tutaj podane właśnie nacje, 30% Amerykańcy i tak dalej, i tak dalej. Będą również nowe paczki w sklepie, tak więc jeżeli ktoś chce akurat sobie właśnie coś wybrać, no to zerknijcie po prostu od jutra na sklep premium pojazdów w grze, zobaczycie, jakie tam paczki się pojawią. Tutaj mamy wyszczególnione, ale patrząc na te kwoty 15 tysięcy, 19 tysięcy, 11 tysięcy, nie wiem, czy jest w ogóle sens wydawania jakichkolwiek pieniędzy, dlatego że Wargaming, zobaczcie, nie dość, że tak, w sezonie mamy do zdobycia pojazdy, teraz kolejny event na zdobycie darmowego pojazdu. Nie ma sensu wydawać kompletnie naszych złotówek na takie maszyny 8 tieru. Tak więc słuchajcie, mamy, można powiedzieć, kolejny nowy event. Bardzo dobrze, coś się dzieje, więcej pojazdów do zdobycia, tak więc od jutra pamiętajcie, do 28 lutego mamy kolejne wyzwanie. No i pamiętajcie również o tym, aby się zalogować, zobaczyć sobie później swoje postępy, jeżeli chodzi o nowy pojazd, który będziecie mogli zdobyć praktycznie po 6, no po 5 sezonach. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, napiszcie w komentarzu pod tym filmem, a ja postaram się Wam odpowiedzieć. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!